Cześć, z tej strony Adrian z Kingsmana. Dzisiaj pokażę Wam samochód. Niemiecka limuzyna klasy duży SUV, Volkswagen Touareg w wersji R-Line, a pokażę Wam go nieprzypadkowo tutaj, w podwarszawskim Nieporęcie, przy Pałacu Zegrzyńskim. Czemu nieprzypadkowo? Ten samochód doskonale sprawdzi się jako miejski krążownik, jako limuzyna na długie trasy, a także samochód na takie rekreacyjne w takie właśnie miejsca. Samochód ten jest wyposażony w 3-litrowy silnik diesla o mocy 286 koni i spokojnie daje sobie radę w lekkim terenie, co mieliśmy dzisiaj okazję sprawdzić na plaży nad Narwią. Ma 550 Nm, więc spokojnie da sobie radę z pociągnięciem przyczepy. Zatem zapraszam do środka. To, co mnie zaskoczyło tutaj w środku tego samochodu, to jest spójność tej konsoli środkowej. Spójrzcie na to. Nie ma tu żadnych wystających tabletów. Wszystko jest po prostu tak poprowadzone, zaczynając od strony pasażera, od tych linii, które tutaj przebiegają od nawiewów. Ładne, proste linie, lakier fortepianowy, jakieś elementy aluminium. Do tego ekranu, <laughs> wielkiego ekranu 15-calowego. Mniej więcej takiej wielkości ekran miałem w swoim pierwszym pececie. Ten ekran nam płynnie przechodzi tutaj w tablicę wskaźników. Jest tutaj dużo takich fajnych smaczków, jak na przykład pokrętło, które służy do przyciszania i rozgłaśniania radia, czy na przykład to lusterko fajne, takie bezramkowe. A nad naszymi głowami znajduje się panorama, którą możemy sobie odsunąć. O, w tej chwili nie odsunę, bo jest zgaszony silnik. No naprawdę dużo takich fajnych elementów, bardzo ładnie wykończonych, gustownych i nie rażących w oczy. Jeśli jesteś zainteresowany takim samochodem i chciałbyś nim jeździć, skontaktuj się ze mną. Kompleksowo się tobą zajmę. Przygotuję samochód, finansowanie i ubezpieczenie, a także pogratuluję Ci osobiście przy odbiorze auta. Do zobaczenia.